Tu jest trudny teren w Koszalinie. Kosze są trudne do pokonania dla drużyn, które krótko na nich trenują. To nie pierwszy myśliwy wynik. Natomiast no my, żeby wygrywać, a to jakby któryś raz nam się powtarza za mała skuteczność w rzutach za 2 punkty. Nie można wygrywać meczu, jak się nie potrafi przekroczyć 30%. I tutaj musimy przełamać, ja wiem, myślę, tacy zawodnicy jak Dołs, czy Fitzgerald, czy Łukasiak. Normalnie ta skuteczność tak gdzieś funkcjonowała, a w tej chwili tutaj nastąpiło jakieś pewne załamanie. No, postaramy się do następnego meczu, żeby to zniknęło. Tak jak mówię, no, skuteczność była główną naszą słabością. To 70 stracić to nie jest wstyd, natomiast dzięki końcówce jakiejś tam no, 59 punktów. Bez skuteczności za 2 i za 3, za 1 punkt nie ma zwycięstw w koszykówce.
Myślę, że trener już powiedział wszystko praktycznie, ciężko jest coś dodać innego. Każdy widzi, skuteczność mam bardzo słabą. Wygraliśmy deskę, co powinno cieszyć. No, kolejny mecz, ostatnie dwa mecze naprawdę nie mieliśmy szczęścia, byliśmy blisko. Dzisiaj chcieliśmy tu przyjechać, wygrać, podnieść się, ale się nie udało. Te dwa ostatnie porażki bardzo nas bolą, ale nic nie pozostaje nam nic innego, jak walczyć do końca sezonu. Zostało 7 gier i postaramy się wygrać z tego jak najwięcej. Przed nami następny mecz w środę z Kotwicą. Dla nas jako drużyny z Tarnobrzega bardzo ważny. Zrobimy wszystko, żeby wygrać. Tyle. Dziękuję.
It was a good game between two teams, but my team, us, we starting to be focused now, trying to play better defense. But we got a goal and we got a mission, and we ain't gonna stop until we reach that goal and mission.
Weszliśmy w mecz bardzo skoncentrowani i wykonaliśmy w pierwszej połowie plan nasz powiedzmy w 50%, bo druga kwarta i oprócz tego początku to nie było, co się dogadaliśmy. Z kolei weszliśmy znowu do trzeciej kwarty w odpowiedni sposób, zdeterminowani, żeby pokazać to, co robimy na treningach i to zaskutkowało. Myślę, że trzymaliśmy mecz w swoich rękach od początku do końca i idziemy dalej.